Są takie przepisy, które zaskakują prostotą. Z kilku składników powstaje coś, co wygląda i smakuje jak małe kulinarne odkrycie. Zaczynam od starcia sera żółtego na tarce o grubych oczkach. Już sam ten zapach sprawia, że robi się przytulnie. Wykładam suchą patelnię papierem do pieczenia. To prosty trik, dzięki któremu nic się nie przypali. Równomiernie rozsypuję starty ser na patelni. To będzie nasza baza, chrupiąca i lekko ciągnąca się po usmażeniu. Kroję cukinię w cienkie, delikatne plastry. Uwielbiam ten moment, gdy nożem prześlizguje się przez warzywo, a kuchnia pachnie świeżością. Układam plastry cukinii na powoli roztapiającym się serze. Z każdą chwilą tworzy się cienka, złocista warstwa, która połączy wszystko w całość. Doprawiam solą, pieprzem i ulubionymi ziołami, smażę na najmniejszym ogniu, aż spód stanie się złocisty i pachnący. Na jednej połowie wykładam ulubione dodatki. U mnie to majonez, szynka, ogórek, rzodkiew, pomidor i cebula. Wszystko świeże i kolorowe. Jeśli lubisz szybkie i pomysłowe przepisy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych inspiracji z mojej kuchni. Wiesz, że wystarczy zastąpić pszenną tortillę taką z sera, żeby znacząco obniżyć ilość węglowodanów w codziennych posiłkach? To prosty sposób, by jeść lżej, bez rezygnowania ze smaku. Doprawiam jeszcze raz wszystko do smaku, bo nic tak nie cieszy jak idealne połączenie świeżych składników i przypraw. Składam tortillę, przykrywając dodatki drugą połówką. Ser delikatnie się ciągnie, a całość wygląda jak z małej bistro kuchni. I gotowe, złocista, chrupiąca tortilla, pełna smaku, a przy tym niskowęglowodanowa i lekka. Dziękuję, że gotowałaś dziś ze mną. Jeśli lubisz takie proste i zdrowe przepisy, zasubskrybuj. Razem stworzymy jeszcze wiele pysznych chwil w kuchni.